Należy wyjąć kamizelkę z opakowania, włożyć przez głowę, a następnie owinąć dłuższy koniec taśmy wokół pasa i umieścić końcówkę w uchwycie. Zacisnąć taśmę tak, aby kamizelka przylegała do ciała. Kamizelkę należy napełnić przez silne pociągnięcie za dwa czerwone uchwyty, stojąc w progu drzwi lub na skrzydle po opuszczeniu samolotu przez okno. Jeśli kamizelka nie napełni się prawidłowo, należy ją dopełnić, wdmuchując powietrze przez dwa gumowe zawory. Nasz samolot posiada sześć wyjść awaryjnych, wyraźnie oznaczonych napisem Exit. Dwa wyjścia przez drzwi w przedniej i dwa wyjścia przez drzwi w tylnej części kabiny oraz dwa wyjścia przez okna na skrzydła w środkowej części samolotu. Wyjścia przez drzwi wyposażone są w nadmuchiwane trapy. Prosimy zwrócić uwagę, że najbliższe wyjście może znajdować się za Państwa plecami. W sytuacji awaryjnej system oświetlenia podłogi wskaże drogę do wyjścia. Na pokładzie samolotu obowiązuje bezwzględny zakaz palenia oraz używania papierosów elektronicznych, a w toaletach zainstalowane są czujniki reagujące na dym. Prosimy o przestrzeganie poleceń personelu pokładowego i zapoznanie się z instrukcją bezpieczeństwa, która znajduje się w kieszeni fotela.
Dear passengers, we will now demonstrate the safety features of this aircraft. Hand luggage must be stowed in one of the overhead compartments or under the seat in front of you.
The plane is leaving now, so I have to hang up.
Now we will show you how to fasten, adjust, and open your seatbelt. Please make sure that your tray table is closed and your seat is in the upright position with the armrest down. During takeoff and landing, all window blinds must remain open. If the pressure in the cabin drops sharply, oxygen masks will automatically fall from the overhead panels. Remain seated. Take the nearest mask and pull it toward you to activate oxygen flow. Place it over your nose and mouth. Wrap the elastic band around your head and breathe normally. Put on your own mask first and then help others. There is a life vest under your seat. In case of landing on water, only when instructed by the cabin crew, take the life vest out of its pocket. Pull it over your head and wrap the longer end of the belt around your waist and buckle the end. Adjust the life vest to fit your body by tightening the belt. To inflate the life vest, pull tightly on the two red toggles when standing in the doorway or on the wing after leaving the aircraft through the overwing emergency exit. If the life vest does not inflate correctly, fill it by blowing into the two rubber valves.
Our aircraft is equipped with six emergency exits clearly marked with exit signs. There are two doors at the front and two doors at the rear of the cabin, as well as two overwing emergency exits in the central part of the aircraft. The emergency exit doors are equipped with evacuation slides. Please get to know where the emergency exits are located and be aware that the nearest exit might be behind you. The emergency floor lighting will guide you to the exits. We remind you that smoking and the use of e-cigarettes is strictly prohibited on board this aircraft, including the lavatories. All lavatories have been fitted with smoke detectors. Please follow instructions given by the cabin crew and take time to read the safety instruction card, which you will find in the seat pocket in front of you.
Informujemy, że korzystanie z urządzeń elektronicznych dozwolone jest podczas całego lotu. Prosimy jednak o upewnienie się, że pozostają one w trybie samolotowym. Należy pamiętać, że na czas startu i lądowania laptopy i inne większe urządzenia elektroniczne muszą być odłączone od pokładowego źródła zasilania i zabezpieczone w bagażu podręcznym, kieszeni fotela lub schowku bagażowym. W przypadku zgubienia, uszkodzenia lub zablokowania urządzenia elektronicznego w przestrzeni pomiędzy fotelami oraz gdy jego baterie są gorące lub wydzielają dym, prosimy o niezwłoczny kontakt z załogą. Pasażerów zajmujących miejsca w pierwszym rzędzie lub w rzędzie przy wyjściu awaryjnym prosimy o umieszczenie całego bagażu wyłącznie w schowkach. Prosimy zachować ostrożność podczas ich otwierania, gdyż znajdujące się tam przedmioty mogą wypaść. W przypadku ewakuacji cały bagaż podręczny należy zostawić na pokładzie. Jeżeli mają Państwo jakiekolwiek pytania, jesteśmy do dyspozycji podczas całego lotu. Dziękujemy za uwagę. Życzymy przyjemnego lotu.
You are allowed to use electronic devices during the entire flight, but please make sure that your devices are in flight mode. Please keep in mind that during takeoff and landing, laptops and large electronic devices must be unplugged from onboard power sources and secured in your hand luggage, seat pocket, or the luggage compartment. Should you lose your electronic device, it gets stuck between the seats, its battery is damaged, hot, or produces smoke, please immediately notify a crew member. If you are seated in the front row seat or in the row next to an emergency exit, all your belongings must be stowed in the overhead compartments only. Please be careful while opening the overhead compartments, as items may fall out. In case of evacuation, all your hand luggage must be left on board. If you have any questions or need assistance, we are at your disposal throughout the flight. Thank you for your attention. We wish you a pleasant flight.
Proszę Państwa, informujemy, że w przypadku wystąpienia nagłego spadku ciśnienia w kabinie, maski ochronne należy zdjąć przed założeniem masek tlenowych, które wypadną automatycznie z paneli nad Państwa głowami. Dear passengers, please be advised that at event of sudden drop in cabin pressure, the protective masks must be removed before wearing oxygen masks that fall automatically from panels above your head.
Cabin crew, be ready for departure.